Przy użyciu laseru tulowego najczęściej leczymy blizny, zarówno blizny zanikowe, jak i blizny przerosłe. Bardzo często też używam w leczeniu trądziku różowatego, trądziku pospolitego, u pacjentów z łuszczycą i zatopowym zapaleniem skóry. Jak również rewitalizująco, żeby uzyskać taki efekt gładkiej skóry, baby face dla pacjentów, którzy chcą zredukować drobne zmarszczki. Najczęściej w gabinecie wykonuję procedurę Ultra Glow. Jest to procedura, która sprawdza się u pacjentów, u których chcemy zredukować blizny. Pacjenci najbardziej boją się długiej rekonwalescencji, a że laser tulowy jest laserem całorocznym i ten proces rekonwalescencji jest bardzo krótki, zwykle trwa kilka godzin. Oczywiście w zależności od użytych parametrów, bo jak leczymy pacjenta z bliznami, to ten czas rekonwalescencji jest około dwóch do trzech dni. Natomiast nie wyklucza on pacjenta z życia. Najczęściej pacjenci zauważają poprawę struktury skóry, redukcję porów, wyrównanie kolorytu. Skóra uzyskuje więcej blasku, jest taka bardziej promienna, napięta, świeża. Zdecydowanie wygląda młodziej. Zdecydowałam się na laser tulowy od firmy Bogdani Dermatologia, dlatego że jest to laser, który ma najmocniejszą moc, dostarcza nam dwadzieścia watów przy e, wiązce tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem nanometrów, plamce dwieście mikronów i wiązce właśnie Top Hat. A z uwagi, że u nas najwięcej pacjentów przychodzi z problemem leczenia blizn, dlatego właśnie zdecydowałam się na ten laser.